Cześć, moje nazwisko Lach Adam, Szkolenia Branży Czystości. Pozwól, że pokrótce opowiem Ci kilka słów o sobie. Ponad 16 lat temu rozpocząłem przygodę w branży czystości z praniem tapicerki i dywanów. Niestety, ale wówczas nie było mowy o czymś takim jak szkolenia branżowe, odpowiedni sprzęt, odpowiednia chemia, kontakty biznesowe i wiele innych rzeczy, które dzieją się dzisiaj. No i niestety poprzez kilka ładnych początkowych lat motałem się jak dziecko w ciemnościach, słuchając się w przestworzach internetu wielu znawców, którzy udawali, że posiadają jakąkolwiek wiedzę. Traciłem pieniądze na badziewny sprzęt, z bardzo słabą chemię, bardzo słabe akcesoria. Tym samym miałem przypadki takie, że niestety, ale zniszczyłem kilka mebli po drodze, zniszczyłem kilka dywanów po drodze, stosując nieodpowiednie techniki. Po wielu latach błądzenia i drogi przez mękę doszedłem do tego momentu, w którym jestem teraz, czyli jestem czynnym usługodawcą w branży czystości, który dumnie i z pełnym powodzeniem może nazwać się profesjonalistą w tym, co robi. Nie mam problemu z żadnymi tkaninami, nie mam problemu z doborem chemii. Pracuję na możliwie jak najlepszych ekstraktorach dopasowanych do rodzaju usługi. Posiadam ogrom wiedzy, którą dzielę się na swoich autorskich szkoleniach. Jestem prekursorem szkoleń online branży czystości i stworzyłem unikatową platformę szkoleniową, na której możesz szkolić się zupełnie bez potrzeby drogich wyjazdów, stacjonarnych szkoleń i siedzenia całodniowego przy ciasteczku i herbatce, po czym nic nie wniesiesz. Platforma szkoleniowa jest to miejsce, które pozwoli Ci na bieżące zapoznawanie się z materiałami szkoleniowymi. Obecnie na platformie mamy ponad 1700 stron materiałów tych 10 cykli szkoleniowych, ponad 85 lekcji wideo na ponad 35 godzinach wideoinstruktażach. Otrzymujesz również pełną pomoc i wsparcie moje w całym procesie szkoleniowym, w trakcie, jak i po jego zakończeniu. Zawsze możesz skonsultować to, co Ci jest potrzebne na bieżąco, w trakcie Twoich działań, podczas usługi, czy wcześniej przygotować się do danej usługi, jeśli już na nią się udajesz. Jeżeli zaczynasz swoją przygodę w branży i interesuje Cię ta tematyka co do tego, w jaki sposób zacząć, co kupić, w jaką chemię się wyposażyć, co zrobić, żeby bardzo szybko i sprawnie wejść w ten rynek usługowy, bo nie ma co ukrywać, liczą się pieniądze tu i teraz, chcesz mieć pieniądze tu i teraz, chcesz zarabiać tu i teraz. Nie możesz sobie pozwolić na to, żeby tracić czas na to, żeby teraz miesiącami się doszkalać, próbować, jeździć, coś robić, tylko musisz to zrobić od razu. Faktem jest to, że wielu kursantów, a tak naprawdę każdy z nich bardzo sprawnie wchodzi w rynek usługowy. Pomagam im od A do Z holistycznie przygotować się do całego procesu. Jeżeli jesteś zainteresowany współpracą, zapraszam Ciebie na platformę szkoleniową, której link znajdziesz poniżej i dowiedz się więcej. Zachęcam również do kontaktu bezpośrednio ze mną. Opowiem Ci, w jaki sposób mogę Ci pomóc. Do zobaczenia, mam nadzieję, na platformie szkoleniowej branży czystości.
When you pay your taxes.